Hudson.
Skończyliśmy analizę komputera, który Mason i Woods sprowadzili z Jamantau.
No i?
Perseus szukał śpiochów, z których korzystał Dragowicz w 68.
Daj nam nazwiska. Oddział Adlera się nimi zajmie.
Perseus je usunął.
I ja jebie.
Te informacje znajdują się teraz tylko w jednym miejscu. Na Łubiance.
Co? W kwaterze głównej KGB? Czemu Perseus sam ich stamtąd nie wziął?
Nie mam pojęcia. Może działa bez zezwolenia.
Dam znać Adlerowi, ale albo zrobimy to jak trzeba, albo nie zrobimy wcale.
Cześć, siemanko, z tej strony Fergusoncare, witam u mnie na kanale w grze Call of Duty Black Ops Cold War. W ostatnim odcinku robiliśmy coś, a teraz będziemy robić coś dalej. Bo ciężko mi się rozkminić, co w tej grze się ogólnie dzieje. W każdym razie dobierzemy się do dupska Perseusowi. Pewnie w najbliższym czasie gra się skończy i się rozpocznie coś nowego. Sprawdźmy. Sprawdźmy? Dobra.
Mamy wieści. Belikow wrócił do Moskwy.
Dobra, znacie plan. Bell, idziesz ze mną. Lazar, szykuj eksfiltrację.
Zabierasz go ze sobą do KGB? Oszalałeś? Czekaj na Masona albo Woodsa.
Żaden Mason czy Woods. Biorę Bella, ma odpowiednie zdolności.
<clears throat> Bawicie to? Niepotrzebnie narażasz na szwank powodzenie całej operacji.
Nie narażam. To chłodna kalkulacja.
Zrozum. Jeśli to spartaczysz, nie zdobędziemy tych nazwisk. To koniec.
Miałem jeszcze coś, jedną interfejs, <clears throat> napisy. Bo widz napisał napisy, gdzie to się tutaj włącza. Ba. Kurczę, gdzie to będzie? Klawiatura mysz? Tu? To powinno być w interfejsie. O, napisy. Włączone. Rozmiar napisów. Duży.
Wiem, że dasz radę. Hudson nie ufa tym, których nie kontroluje.
Tak jest. Dobrze. Napisy włączone. A zatem sprawdźmy, co możemy zrobić. Ja tutaj sobie... Tu jest następna misja ogólnie. <clears throat> Ja nie wiem, czy my nie będziemy się... Aha, tak naprawdę to my w sumie nie możemy za bardzo nowe dowody. Przejrzyj dowody. Według z operacji.
Wykorzystał, w którym nie dowiedzieli się nawet bla bla. A raport z komputera z Jamantu. I tutaj nam brakuje jeszcze jednej. Dobra. Ja myślę, że nie będziemy jakoś za bardzo przedłużać, tylko lecimy na następną misję. Jeżeli nic się nie będzie mogło, przejrzyjmy dowody ewentualnie jeszcze. Zdjęcie Łubianki. W Pałacu Łubiańskim w Moskwie. Pałac Czerwonego Kremla zbudowana w 1000. Nie potrzebujemy dozy historii. Mam nadzieję, że w ten sposób, jak ja to robię, to nie będzie potem jakiejś niespodziewanki, że ja czegoś nie będę potrafił rozwiązać, bo czegoś nie przeczytałem. A tu mamy teraz wstępik na razie.
Niesławna Łubianka, kwatera główna KGB w Moskwie. Akta uśpionych agentów są w archiwum 30 metrów pod ziemią, w przeciwatomowym bunkrze dowodzenia.
Wejść i wyjść można tylko za pomocą pilnie strzeżonej windy.
Potrzebujemy kogoś z wewnątrz. Tu do akcji wkracza nasz człowiek Belikow. Belikow jest naszą wtyczką w KGB już od niemal 10 lat. Pomoże nam wejść. Spisał się na Jamanta, spisze się i teraz.
To pojebana akcja nawet jak na niego. Zgodził się na to?
Bezpośrednie zagrożenie nuklearne uzasadnia każde ryzyko. Nie będzie miał nic przeciwko. Połącz mnie z Belikowem, Sims.
Алло, Беликов на трубке.
Извините, я думал, что это посольство Singapura.
Tak.
Docieramy do tuneli. Masz dostęp do bunkra.
Czy my to możemy zobaczyć, że <clears throat> oni tam o czymś rozmawiają. A zróbmy tak.
Zawsze jest jakiś problem. Rozwiąż go. Jeszcze nie. Wiem, że masz to pod kontrolą. Jeszcze jedno. Jeden z informatorów z Berlina Wschodniego zdradził i uciekł do Moskwy. Podejrzewamy, że jest dziś na Łubiance. Za dużo wie o siatce w Berlinie. Chyba musi przejść na emeryturę.
Taką chyba bardzo głęboką zajmę się tym, zajmę się, na okazję, nie warto ryzykować.
Świetnie. Już wiem, dlaczego Hudson cię tak ceni. Spotkamy się przy wejściu do piwnicy, jak już będziesz miał klucz do bunkra.
Czyli my pewnie będziemy...
Sztokawari. Dobra.
Towarzyszu Belikow, wzywają was do sali konferencyjnej na górze. Przybył sekretarz Gorbaczow z Komitetu Centralnego.
Dobra. Czyli my jako wtyka musimy tutaj ogarnąć teraz... Dobra, idź na odprawę, idziemy na odprawę.
Będziecie musieli wrócić.
Czy generał już tędy przechodził?
Czy muszę wejść tam do góry? Prawdopodobnie tak. Dobra, idziemy. W Polsce, mówili o Polsce coś.
Towarzyszu Belikow, usiądźcie.
Usiądę oczywiście.
Sekretarz generalny Breżniew zainteresował się nowinami w kwestii bezpieczeństwa. Mamy kreta wewnątrz KGB. Komitet chce, by ktoś z zarządu głównego nadzorował śledztwo pułkownika Krawczenki.
Krawczenko.
Jeśli jeszcze się nie znacie, oto Imran Zachajew.
Siemanko.
Dziękuję, sekretarzu Gorbaczow. Dziękuję za przyjęcie mnie z otwartymi ramionami. Nie wyobrażam sobie większej tragedii niż dom targany zdradą. Zaufanie jest dla rodziny święte.
Jak widać, nie wszyscy zgadzają się z tym pięknym podejściem.
Towarzyszu Belikow, jesteście szefem bezpieczeństwa, więc jak rozumiem, próbujecie niestrudzenie złapać tego kreta. Jak wam idzie?
Tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Nie jestem cierpliwy, Belikow, ani łaskawy.
That's your problem, man.
Dopóki go nie znajdziemy, musimy zwiększyć środki ostrożności. Zachajew, macie jakieś zalecenia?
Ograniczymy dostęp do bunkra. Chciałbym też poznać was wszystkich trochę lepiej. Chcę znać wasze nadzieje, obawy i ambicje.
Dokładnie, ale bez zakłócania normalnej pracy. A wy, Belikow?
Możesz zaczynać.
Kto powinien mieć wstęp do bunkra w trakcie śledztwa?
O kurde, tylko zaufani ludzie. No bo tutaj automatycznie zrzucimy na siebie podejrzenia, ewentualnie jeżeli ta karta się zgubi, bo jeżeli... Aczkolwiek moglibyśmy wrobić w jego jako kreta, jeżeli będzie taka możliwość. Moim zdaniem tylko generałowie otrzymać kartę, ale wtedy będzie trzeba sprzątnąć generała, tak prawdopodobnie. Myślę, że pierwsza odpowiedź.
Dobra myśl, towarzyszu.
Myślę, że tylko generał Czarkow powinien zatrzymać swój klucz. Zajmiecie się tym?
Proszę się nie martwić. Rozkazałem już, by odebrano wszystkim klucze do bunkra.
Towarzyszu Belikow, poważnie zagrażają nam kapitaliści. Nasz styl życia i cała nasza wspólnota są atakowane.
Ciągną tym nosem. Wysmarkaj się tam, chłopie, a nie, bo w lewej słuchawce tylko korona na bank.
Złapiemy zdrajcę. I zapłaci najwyższą cenę za zdradę.
Belikow, możecie odejść.
Dziękuję, panie Gorbaczow. Gorbaczow. Dobra, idziemy stąd. Ej, serio, oni tutaj na koronie wszyscy są. Dobra. I co teraz? Użyj mapy KGB, aby znaleźć różne sposoby zdobycia karty do bunkra. Kiedy badasz teren, mapa KGB jest aktywna. Najpierw jednak musisz otworzyć i znaleźć pokój nadzoru wideo.
Obserwują mnie. Potrzebuję karty do bunkra, ale najpierw muszę wyłączyć kamery.
Dobra, to musimy się tam dostać. A czy to będzie jakoś pokazane? 18 metrów.
Byłeś kiedyś w Polsce i...
To niesamowite uczucie zobaczyć to miasto od środka.
Da?
O. Niektóre działania wzbudzają podejrzenia, uważaj na świadków, zabijaj wrogów i przy... Jeszcze raz. Niektóre działania wzbudzają podejrzenia, uważaj na świadków, gdy wkraczasz na tereny zamknięte, otwierasz drzwi, zabijasz wrogów, bla bla.
Strzeżony obszar. Jeśli mnie tu zobaczą, zostanę zamaskowany.
W czym mogę pomóc?
Cygo. Dobranoc.
Teraz muszę ukryć ciało.
Tu je mogę wpakować? Tu jest ciemno, nikt ci nie zauważy, dobra. Wyłącz kamerę, okej. Czy ja nie będę teraz na przypale, jak ja stąd wyjdę? Kamery zostały włączone. Przejrzyj mapę, by znaleźć sposób na zdobycie karty i wpuść zespół Adlera do budynku.
Muszę załatwić Adlerowi kartę do bunkra. Bez niej nie wejdzie do skarbca. Sęk w tym, że jedyną kartę ma Czarkow.
Wróg Czarkowa. Przekonaj więźnia. Otrój Czarkowa. Idziemy. Czy ja sobie mogę tak tutaj wyjść i nie będzie przypału?
Tak,
Dobra, idziemy otruć dziada.
Co mogę dla was zrobić, towarzyszu? Generał będzie przesłuchiwał więźnia, ale przez większość czasu jest dostępny.
Dzięki.
Dajcie znać, kiedy będziecie chcieli się z nim spotkać.
Mam okazję zabić Czarkowa. W gabinecie Krawczenki powinna być odpowiednia trucizna.
Gdzie? Możemy spróbować też przekonać więźnia. Więc sobie pójdźmy.
Nie wierzę, że oczekują od nas picia tego syfu.
Czy tutaj nie? Tutaj nie możemy pójść. Nie, no nie, nie, nie. To gdzieś do góry. Prawdopodobnie. <clears throat>
Powinniśmy
Dobra, idziemy sobie tutaj. Może zamknijmy drzwi, żeby ten nas nie podsłuchał. Mogę sobie tu usiąść?
Kimkolwiek jesteś, nic ze mnie nie wyciągniesz.
Dlaczego? Porozmawiajmy.
Co? Mam ci pomóc? Daruj sobie.
Czyli to nie przejdzie.
Iwanow nie chce współpracować. Nie. Muszę coś na niego znaleźć w archiwum.
Archiwum, archiwum, archiwum. Gdzie tu? A, tutaj są. Okej, tam. Aha, czyli tutaj nam w sumie generalnie pokazuje gra sama, gdzie mamy iść. Więc przejdźmy sobie tutaj. Dobrze. Archiwum. Czy to archiwum było tutaj wejście?
Moskwa górą pod każdym względem.
Tak.
Co ty nie powiesz? A wygrana metalista.
Czyżby to było archiwum? Kurde, czy tu nikogo nie ma, żebym nie... Dobra, szybko.
No. Nie, anuluj. Gościu, wydupczaj. Przejdź sobie tam gdzieś. <clears throat> Nawet tutaj są jakieś takie mikro te. O. On się może obrócić, co? Poczekajmy może na niego. <clears throat>
Iwanow nie chce współpracować.
Jak to przecież...
Nie. Muszę coś na niego znaleźć w archiwum.
Przecież nie mógł mnie zobaczyć, no. Jakim to cudem. Ha! Nie mogę tego otworzyć. Nic, musimy poczekać, aż tamten gościu sobie pójdzie w drugą stronę. Dobra, jak daleko on musi odejść? <clears throat> Żeby nie było przypału. Dobra, czy on się odwróci? Mógłby pójść jeszcze kawałek dalej. Czy ja będę musiał ten zamek od nowa robić? Idź, idź. No, gościu.
Dobra, idzie. Dobra, jesteśmy. O, nie jest to takie... Okej, dobra, chyba rozkminiłem, jak to otwierać. Tutaj mamy coś, jakieś akta.
KGB już zaplanowało porwania jego żony i córki. To dobrze, mogę to wykorzystać.
Dobra. To wracamy. Mam nadzieję, że nikomu te ciało tu nie będzie przeszkadzać. Ewentualnie jeszcze sobie tutaj schowamy. Może nikt tu nie będzie wchodzić. Wyjście jest tutaj. Nie mogę tędy wyjść? Czy tutaj jest ten koleś? Jak ja teraz mogę stąd wyjść? Co? O, do wody, proszę. Zegareczek nowiuteńki. Ptring. Ewidentnie ja mam jakieś problemy. Nawet tutaj coś się dzieje. A, tam jest koleś. I co, on sobie stąd nie pójdzie? Czy coś tu jeszcze może było? Nie no, ciało, no nie muszę chyba nigdzie go jakoś specjalnie chować. Ej, no i co? Jak ja teraz stąd mam wyjść, halo? Aha, dobra, okej. Hop, hop. Dobra. Co, myślę, że możemy wrócić jeszcze do tego więźnia. Spróbujemy go przekonać jednak, że nam pomoże. Zobaczymy, co on na to.
Próba numer 2.
Co? Co moja rodzina ma z tym wspólnego? Co? Co mam zrobić? Zabić go? Spróbuję. Ale przyrzeknijcie, że zostawicie rodzinę w spokoju.
Oczywiście. Dobra, widzę tutaj jest przekonaj więźnia, zniknęło, tak? Coś ja mam... Aha, okej. Z drugiej strony można go...
Belikow, właśnie słyszałem coś zabawnego. Pogadamy, jak tu skończę.
Dobra.
Towarzyszu, co z naszym przyjacielem?
Nie wiem, sir. Niewiele.
Przed salą przesłuchań muszę poczekać, okej.
Uwaga! Incydent w celi! Tak jest!
Dobra, czas ruszać do piwnicy i wpuścić oddział Adlera.
Dobra, mamy kartę. Ale my chyba musimy tą... Czy my nie musimy tej karty jeszcze ewentualnie...
Co się stało? Naprawdę nic nie powiesz?
W czym mogę pomóc? Ladno.
Lada moment. Naprawdę nic nie powiesz?
Bardzo denerwująca sprawa. Przykro mi, że takie coś mam, nie potrafię tego rozwiązać. Takie mikro, dziwne coś.
Oddział Adlera potrzebuje mundurów, by ominąć ochronę. Zwabię dwóch żołnierzy do tuneli. Powinno się udać. Tu Belikow, jestem w kotłowni. Przyślijcie mi tu ochronę. Natychmiast.
Jaki elegancki cykl.
Nie wiedziałem, czy się uda.
Nie bardzo miałem wybór, wiesz? Ta karta otworzy windę prowadzącą do bunkra.
A co z mundurami?
Zdaje się, że już tu są. Przyprowadzę ich tu i odwrócę uwagę. Reszta należy do was.
Bell, kryj się. Ostrożnie. Mundury nie mogą być we krwi.
Tam, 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 я нашел незапертую дверь. Нету никакого оправдания этой некомпетентности. У нас есть очень строгие протоколы, чтобы это предотвратить.
O, jest trzech.
Понятно?
A, dobra, to przecież był ten.
Dobrze, muszę iść, ale chyba już wszystko macie. Jeśli was zatrzymają, pracujecie dla komendanta Sobola.
Przebierz się.
Przebierzmy się zatem.
Proszę, broń i karta dostępu w torbie. Chodź, tędy. Wejdziemy do bunkra, liczymy na siebie.
Ale wydaje mi się, że tutaj sobie zaczniemy już dalej w następnym odcinku. Z tego względu, że ja muszę rozkminić, co się dzieje z tymi moimi komputerami, bo tak jak widzicie, no nawet w tej grze też jest ten sam problem. I don't know. Może karta do wymiany. Także ja dzięki za oglądanie, jeżeli się podobało, raczej nie, to polecam łapę w dół, bo wrzucam gówniany materiał, no ale szkoda mi tego wyrzucać, więc może ktoś sobie to obejrzy. Ja pozdrawiam, cześć!